Big Bubble Girl!
Witam, tutaj Demik. Gram w grę World of Tank. W update'cie 0.8 lub tam 8.0. Nieważne, już zdążyłem się przejechać raz. Z tego co widzę, są dość duże zmiany. Ojej, coś mi się pozmieniało w ustawieniach. Czemu ja mam nazwę gościa, a nie czołgu? Dobra, jakby próbowali ich zajechać od tyłu, to ja tutaj pilnuję ładnie. Dobra, jadę, co będę się kampił. Oj, coś laguje. Dobra, i jedziemy. Co to mają być za czołgi? Ja już tam wjeżdżam. Piękny. Bonfire. Is. Nie chcę się czepiać, ale go tu nie było.
No odpalaj, no szybciej! Co? Teraz już sobie jaja robią. Co my tam mamy? Jakiś niszczyciel. Tu WK. Next. Chwila. Witam w kolejnej bitwie. Tamta była wygrana z wynikiem 3... Znaczy, zniszczyłem 3 czołgi. Wygraliśmy. Ostatnie zabicie należało do mnie. I teraz jedę w kolejnej planszy. Chyba nie mam ustawień graficznych na maksimum. Ale chwila. Nie, nie rozwalaj mi. Ale fajnie. O matko. A ten co? Zarąbiście. Obstałem, że w poprzedniej wersji tak nie wolno było. A do podsumowania tego wszystkiego jest w dodatku ta mgła. Wcześniej nie wiadomo było, czy zdołam radę ujrzeć czołg, który tam będzie, czy nie. Co go blokujesz? Lama. Tutaj z tego co widzę więcej nie podziałam. Chociaż... O, dostał. No już chciałam go oznaczyć, super. Co teraz jest oznaczenie celów?
Dobra, i tak nie wiem. Ale wiem tylko tyle. Dobra, to się... O, matko, oni tu są! Fuck! Proszę odejść. Ja tu nagrywam. I będę bardzo zły, jeżeli materiał mi nie wyjdzie. Dobra. Może teraz uratuję cię, ziemniaku. Muszę uzbierać na tego Isa trójkę. Gin. Nie trafili, tylko jakiś kolonas. Dobra, teraz F5. Nie zabijaj! Zabijanie jest złe. Nie, fuck. Fuck. No. Jest, zginął. Obstawiam, że o wiele się gorzej czuję niż oni. Temu 1% został. Dobra. Zobaczymy. Aha, dwie haubice mają, to zmienia postać rzeczy. Chwila. Nie. O, dobra, nie, to nie było to. O, to jest to. Jeszcze zobaczę, co to za czołg. O, nie. W to się nie bawię. Dobra, pobawimy się. Tam już kolejny czołg padł. Nie niszcz go, błagam, nie niszcz, nie niszcz, nie niszcz. Teraz mi to obojętne. Trz. Dostał? Nie. No i znowu, jak się tu oznacza? I to jest mój wyrok.
Czyżby on chce kamikadze mnie zniszczyć? O matko, nie. I mnie zniszczy. Ha, ale mu coś odebrałem. Aha, aha. Jakbym sobie w niego trafił, to bym go zniszczył, zniszczył. Zobaczymy się. Już są dwa zwycięstwa, zobaczymy, czy będzie trzecie. O, jak fajnie sobie pozmieniałem sobie wszystko. Jest o wiele lepiej. No, teraz tylko mi się zmienia. O mat... Dobra. W tym czasie. O, dobra. H, E, E, E. Co tu jest nawet automatyczny celownik? Nie, nie, mi się to już nie podoba. Dobra. Aha, lagi i tyle. Dobra. Może ten E. O, włączony czy wyłączony? Dobra, jak mi zacznie coś latać dziwnie, to się nie dziwię. Aha. Ojoj. To się porobiło. Ja jako jeden z gorszych czołgów mogę się trochę pobawić. Uhu. O, aha, wiem. Ja mam minimalne dla potrzeby nagrania, bo normalnie by mi się tak cięło. Ale mi się, moim zdaniem, jest lepsza grafika niż w poprzednich nagraniach. A jakoś... Aha, w trybie snajperskim jest czerwone. Nice. O matko, czuję się, jakby nie był naładowany. Dobra. A ci co taka obstawa? Wszyscy po 100% 11, dobra. Pomyliłem się, ten 100. A ci? 100%. Dobra, nie podoba mi się coś to. O, KW3. Uhuhu.
Bum, trafienie w głowę powinno być. Ojej. Co we mnie? We mnie? Zebrało się. Ten nie żyje. Matko, żeby mnie tylko tył nie zajechał. Stiuk. Ostatnia nadzieja i... Nie! To jest dziwne. Nie. 1%. Jakim cudem 1%? O, jak gra ten. Pięknie. Tylko jemu nie zostaje 1%. I dobiję go, dobiję go. Lama. Dobra. Widzimy się w następnej rundzie. Może to już nie będzie i... Dobra.